Witamy bardzo serdecznie na piętnastej Senioriadzie, tym razem w tematyce meksykańskiej. No, czas tak szybko płynie, to już piętnasta. Impreza się rozkręca, impreza trwa. Mamy prawdziwych Meksykaninów, którzy tutaj nas bawią. Mamy wiele atrakcji przygotowanych przez wszystkie cztery kluby Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. No a cóż, my jako organizatorzy już w tej chwili podczas tej imprezy wiemy, jaka będzie Senioriada w przyszłym roku. dwa tysiące osiemnasty wiadomo, ale nie zdradzę. Myślę, że wszyscy, którzy interesują się historią, są patriotami, na pewno domyślają się, jaka będzie Senioriada w przyszłym roku.
Pani Beata Adamska.
Rzuć na luz i śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, niech czas się zatrzyma. Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz i śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, zapomnij się. Zupełnie tak jak na szosie, jak auta mijamy się. Więc słuchaj, o co cię proszę, dla mnie zwolnij swój bieg. Podaruj mi bukiet kwiatów, bądź czuły i miły jak nikt. Nie mów, że nie masz czasu i kochaj, ile starczy sił. Rzuć na luz i śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, niech czas się zatrzyma. Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz i śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz i śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, niech czas się zatrzyma.
Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz, śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz, śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, niech czas się zatrzyma. Rzuć na luz, zapomnij się. Rzuć na luz, śpiesz się powoli. Rzuć na luz, myślenie nie boli. Rzuć na luz, zapomnij się.
Jesteśmy w Rio Grande w Krosinku, niedaleko Mosiny, niedaleko Poznania. Rio Grande oferuje bardzo szeroki asortyment różnych usług. Przede wszystkim mamy szkółki jeździeckie. Mamy bardzo duży teren, na którym możemy organizować bardzo duże imprezy. Największą, którą zorganizowaliśmy, była impreza na dwa tysiące osób dla Poczty Polskiej, ale organizujemy tu również wesela wiejskie, normalne wesela, komunie, czterdziestki, osiemnastki, pełen wachlarz imprez. Wszystko zależy od tego, co klient sobie wymaga. No, jesteśmy w stanie sprostać wszelkim wymaganiom. Teren mamy naprawdę bardzo duży, bo aż dwadzieścia pięć hektarów, więc mamy czym tutaj miejsce, żeby zagospodarować różnego rodzaju imprezy. Mamy dwie szkółki jeździeckie. Jedna jest szkółka kucykowa, druga na dużych koniach. Posiadamy właśnie duży teren. Konie mają tutaj bardzo dobrze, bo mają zielone wybiegi. Posiadamy nowoczesną stajnię, w której właśnie te konie przemieszkują. Również w stajni mamy miejsca pensjonatowe, więc ludzie z Poznania i okolic mogą wstawić tutaj swojego konia i my się nim zaopiekujemy.
Tutaj tak, za pana Macieja.
Tylko nie tak szybko.
A teraz wy. Mocno, mocno. Teraz zrobimy tak. Tylko dziewczyny. Mocno, mocno, mocno. Bardzo mocno. A teraz mężczyzna, gdzie są machos?
No dzisiaj co pan myśli o seniorach, jak się bawią?
Bardzo super, bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajny pomysł na meksykański wątek. Myślę, że bardzo fajna impreza dla seniorów.
Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. A los pobres de la tierra quiero yo mi suerte echar. A los pobres de la tierra quiero yo mi suerte echar. El amigo de la sierra me florece más que el mar. El amigo de la tierra más que el mar. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera. Brawo! Uh! Naprawdę, jesteście super, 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 ładnie śpiewacie.
Główną atrakcją artystyczną to jest w składzie kameralnym oczywiście, ale zespół Punto Latino, znany szerszej publiczności, chociażby z takiego programu jak Mam Talent. Tak więc cieszymy się, że ta nasza impreza no, ma taką rangę, że aż tacy artyści też w niej biorą udział.
Soy un hombre muy honrado que le gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero y ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna, ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Seniorzy integrują się z, z młodzieżą, z młodzieżą nieco starszą i tą nieco młodszą. E, bawimy się doskonale. E, piękna pogoda, jak to przystało na Meksyk. Co prawda tego słońca może aż nie jest tyle, ile w prawdziwym Meksyku, ale, ale bawimy się mimo wszystko świetnie. Aktualnie trwa e, konkurs rzucania sombrerem. E, zadanie jest wbrew pozorom dość trudne. Zapraszamy spróbować swoich sił. Prosimy. Ekstra.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da el sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Gózale, mariachi, ¡epa! ¡Arre! Soy un hombre muy honrado que le gusta lo mejor. Ręce do góry, wszystkie ręce do góry, ja. Soy un hombre muy honrado que le gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan, ni el dinero y ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. ¡Bravo!
Pochodzimy z Meksyku, jak widać, wyglądamy jak Meksykan, chyba tak. <laughs> No, już mieszkamy siedem lat prawie w Polsce, zadowoleni, szczęśliwi, robimy to, co kochamy naprawdę.
No prawie.
I jak trafiliśmy do Polski, to, to trudne pytanie, ponieważ różne są, po prostu tak się, tak, tak się udało. Jak lądowaliśmy tutaj, było tak, że zakochaliśmy się w Polsce, nie?
W Polsce czy w blondynkach?
E, akurat nie mamy blondynki, nie lubimy. <laughs> <laughs> Nie, lubimy oczywiście Polski, na, naprawdę dziewczyny są najpiękniejsze na całym świecie, to, tak uważam.
Ten kraj jest fantastyczny i my koncertujemy w całej Polsce i też w całej Europie. Po prostu jesteśmy tak zadowoleni, bo Polacy są fantastyczni ludzie i po, po prostu nie chcemy wrócić do naszego kraju. Kochamy ten kraj.
A jak długo uczyliście się po polsku?
Ah, jeszcze nie uczymy, powoli, powoli na surowo.
Nie, się nauczymy. Na surowo. Na surowo.
Trudny język, prawda?
Bardzo trudne. Pierwszy raz jak lądowałem, ja tylko słyszałem. A teraz zaczynam rozumieć. Ale jeszcze nie mam, nie czuję różnicy między, między set i kropka, a set jest ten drugi.
Co jest najtrudniejsze w tym języku?
A, e, na przykład e, języków hiszpański nie mamy dużo i to jest bardzo trudne dla nas, bo... Ale damy radę, powoli, powoli, powoli damy radę. Bardzo dobrze, brawo dla was! Uh! Dobra, śpiewamy dalej, ale teraz musimy tańczyć. Na pewno znacie tę piosenkę. Tę piosenka jest meksykańska piosenka, bardzo, bardzo stara. To ma prawie pięćset lat.
Piąty raz. No. Wspaniale. Tu jest bardzo ładnie, jak byłam, to tu jest najładniejsze. Bo jest teren duży, jest czyściutko przede wszystkim. Bardzo pięknie.
Bardzo ładnie, ja się zawsze dobrze bawię. Ja już jestem tu piętnasty raz, tak jak zaczęła się senioriada. I zawsze jestem zadowolona i dobrze się bawię.
Bardzo dobrze, jak zawsze.
Super, super jest, pięknie. Bawimy się wspólnie, pięknie jest.
Bardzo fajnie jest, sympatycznie, bardzo dużo jest nas ogólnie. Dużo jest właśnie tych kół. No i chciałam powiedzieć, że ja jestem z koła emerytów i rencistów P K P.
Jestem bardzo zadowolony. Lubię takie pielgrzymki, procesje i takie pikniki.
La Bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia y otra cosita, arriba y arriba, ay arriba y arriba y arriba, iré, por ti seré, por ti seré. Śpiewamy! Bamba, bamba, baila bamba, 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 baila.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia y otra cosita, arriba y arriba, ay, arriba y arriba y arriba, iré, por ti seré, por ti seré. Bamba, bamba, baila, bamba, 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 baila, bamba. Pásale, compadre. Teraz mamy choreografia. Super. Bardzo ładne, to wygląda.
Jesteśmy z klubu Kopernik. Przygotowaliśmy osobiście te stroje. Każdy jak mógł, to sobie pokombinował, przyszył wstążeczki, żeby był strój meksykański i wszystko. I bawimy się świetnie, pogoda świetna i bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim, a szczególnie naszej spółdzielni, że organizuje dla nas emerytów takie po prostu. Dziękujemy, prezesie.
Bawimy się bardzo świetnie, jak co roku zresztą na Senioriadzie. No ja też jestem z klubu Kopernik. Strój sobie przywiozłam bezpośrednio z Meksyku, także to jest oryginalny meksykański strój. No i co mam powiedzieć, no świetnie jest. Zabawa świetna. E, tu kolega też ma strój meksykański, także...
Proszę powiedzieć, pan sobie też przywiózł ten strój, czy otrzymał?
Nie, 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 otrzymałem od koleżanki, jestem tu teraz po raz pierwszy, uczestniczę w tak pięknej zabawie, no i bardzo mi się podoba.
Kochanie, my baby, now kochanie, my baby. Yo quiero bailar contigo, quiero bailar, pasar contigo la noche para poderte besar. Kochanie, my baby, now kochanie, my baby, contigo quiero bailar, pasar contigo la noche para poderte besar. Échala. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia y otra cosita, arriba y arriba,
Bawimy się bardzo ładnie, do prawie do wieczora. Pierwszy raz jesteśmy na, w tej miejscowości, bardzo ładnie rozbudowana i ten cały ten teren przygotowany bardzo dobrze dla takie właśnie imprezy seniorialne. No, przyjechało nas tutaj sześć autobusów, jest nas cztery kluby. Piękna pogoda dopisuje, która była zamówiona na dzień dzisiejszy. No i powietrze tu sprzyja do zabawy. W środku, wewnątrz, w tym wigwanie indiańskim jest trochę cieplej, ale tu jest lepiej.
Która to twoja senioriada, jak ci się tutaj podoba?
Trudno mi jest na pytanie naprawdę odpowiedzieć. Wiem, że dzisiaj się tak zastanawiałem, czy nie zawiesić sobie te oznaki, bym wyglądał jak bohater narodowy wojny ojczyźnianej, ale nie, piersi by mi nie starczyło. To już jest któraś tam senioriada. I zapraszam wszystkich, bo naprawdę jest to miła zabawa. Oprócz tego, że jest to integracja, to jednak się człowiek trochę odpręży sam tym, że trochę potańczy, trochę sobie tam poje, bo są dobre zawsze dobre jedzenie. Dlatego zachęcam naprawdę wszystkich, jeżeli tylko mają okazję, się zapisać na następny, bo już dzisiaj za późno na tą dwa tysiące siedemnaście, ale na dwa tysiące osiemnaście.
Jak zwykle integracyjne rzeczy. Tuż obok nas powstaje wieża liczb. Jest to ćwiczenie na koordynację i w przestrzeni, i w grupie. Każdy musi włożyć coś, żeby powstało coś. A co? Wieża liczb. Między innymi przed chwilą kręciliśmy wstążkami kolorowymi. Była chusta kolorowa, talerze cyrkowe, wszystko było.
O ja pierniczę. Ale jesteśmy lepsi od tamtych.
Prezentujemy stroje, każdy sam.
Ściągamy do środka.
Basia! Basia!
Pierwsza. Dalej, dalej, idziemy, idziemy.
Gramy, gramy, tańczymy, tańczymy. Eso, muy bien. ¿Cuántas son? ¿Tres? Tráete otra, compadre. Un señor, para que no vean que no somos racistas.
Klub Raszyn.
Głęboko kopana, a przy niej Kasieńka, jakby malowana, a przy niej Kasieńka, jakby malowana, przy studzience stała, wodę nabierała. O swoim kochanym Jasieńku myślała, o swoim kochanym Jasieńku myślała. Głęboka studzienko, czy mam do cię skoczyć? Za moim Jasieńkiem, co ma czarne oczy. Za moim Jasieńkiem, co ma czarne oczy.